Ruszyły! Niezły start. Wszystko razem na czele All Desert. All Desert, ale już na czoło stawki wysuwa się Sugarpine. Sugarpine, All Desert, Polish Movie. Na ostatniej pozycji galopuje Syderyt. Nadal tysiąc czterysta metrów do celownika. Sugarpine poprawia Polish Movie, plasuje się na drugiej pozycji. Trzeci jest tuż All Desert. Odstęp. Następnie y, za nimi jest reszta stawki, ale konie galopują w pewnych odległościach pomiędzy sobą. Sugarpine na czele i na trzeciej pozycji jest Polish Movie. Odstęp Avatar. Za, za nim galopuje Tyberiusz. Tam wszystko razem. Oj, ależ, ależ się stawka mocno rozciągnęła. Ale ta para nadal jest na czele i to tak zdecydowanie. Sugarpine i Polish Movie. Trzeci All Desert. I wyjście na prostą. Sugarpine przy bandzie, którą atakuje Polish Movie. Reszta na razie daleko. czterysta metrów przed celownikiem walka. Na czele jest Sugarpine i Polish Movie. dwieście pięćdziesiąt metrów do celownika. Sugarpine i Polish Movie. Sugarpine, Polish Movie. Sugarpine, Polish Movie. Nic się nie zmienia. Sugarpine, Polish Movie. pięćdziesiąt metrów przed celownikiem. Sugarpine, Polish Movie. Na trzeciej pozycji jest Avatar i reszta stawki.